więcej. Będę na to wszystko odpowiadała. Ale dalej o święcie Samhain. No i generalnie o tym, co jest nam potrzebne, tak? Bo przecież nie każdy z nas będzie tutaj stawiał ołtarz i przyzywał duchy przodków. Natomiast chodzi o to, żeby bezpiecznie przez to, przez ten początek tego takiego energetycznie bardzo wrażliwego okresu bezpiecznie przejść. Jak już mówiłam, jeżeli idziemy na cmentarz, dobrze by było otoczyć się kokonem złotego światła. Wyobrażamy sobie najpierw cienką nitkę, która nas owija i potem tak od góry do dołu ładnie otacza nasz, naszą sylwetkę właśnie tym takim złotym, złotym zabezpieczeniem. Jeżeli mamy problemy z wyobraźnią jako no, naszej osoby, możemy sobie wyobrazić siebie w miniaturze i również otoczyć siebie kokonem. Dla mnie przynajmniej początkowo taka forma była łatwiejsza, także stąd mówię, że można tutaj i tak, i tak działać. Jeżeli natomiast nie mamy na tyle wyrobionej wyobraźni, a już przecież będziemy udawać się zaraz, za moment na te cmentarze, mamy sobotę i, i więcej wolnego czasu, poprosić naszego anioła stróża o to, żeby ochronił nas przed wszystkimi negatywnymi wpływami, dlatego że jednak anioł stróż ma tą taką moc ochrony, ale anioły mają to do siebie, że o ile no po prostu często nie działają same, trzeba po prostu anioły poprosić o tę pomoc. Nie mówimy o ekstremalnych sytuacjach, gdzie ewidentnie ten anioł tutaj z tymi skrzydłami na przykład broni nas przed śmiercią, ale o takich zwykłych życiowych sprawach jednak prośba, modlitwa, ona zostaje wysłuchana, ale musi po prostu musi zaistnieć. Także tutaj możemy się w ten sposób zabezpieczać. Jeżeli zapomnimy, tak jak mówiłam, oczyszczanie kadzidła, biała szałwia, ewentualnie palenie ognia, które w ogóle przez osiem dni ten ogień powinien się u nas w domu bardzo często palić. Bardzo dobrze by było, żeby to była ta świeca gromniczna, którą święci się drugiego lutego, gdzie jest oczywiście tutaj w katolickiej religii święto gromnicznej, natomiast święto ognia w religii wikkańskiej i celtyckiej. Bardzo znowu podobne rzeczy, jedno przejęte od drugiego. Również takie poświęcone świece właśnie w tym czasie bardzo dobrze, żeby płonęły teraz. Tak jak mówiłam, jest to czas takiego wewnętrznego skupienia i tak właśnie to święto było celebrowane, czyli nie jest to świat, nie jest to święto radości, nie jest to święto przybywania, raczej właśnie święto odchodzenia, umierania, czas przeznaczony dla tej drugiej strony. Właściwie my troszeczkę inaczej postrzegamy śmierć niż Celtowie, z tego względu, że W tamtych czasach ta śmierć była czymś takim bardzo naturalnym. Ludzie jednak żyli bliżej natury i tak naprawdę ta śmierć nie była czymś strasznym. Stąd też może my, idąc na groby, niesiemy naszym zmarłym światło, niesiemy naszym zmarłym kwiaty, a w tamtych czasach no, cyganie nawet do tej pory jednak jest to ucztowanie na grobach. Tak? Możemy sobie przypomnieć to nasze mickiewiczowskie dziady, gdzie również odbywa się na cmentarzu uczta powiązana z przywoływaniem duchów. Mickiewicz był poetą jednak bardzo takim ezoterycznym i on tutaj dużo tej ezoterycznej treści przemycił, czy do swoich dramatów, czy do ballad. Jednak ta ludowość ma swoje korzenie bardzo, bardzo głęboko i my jako katolicy, my jako chrześcijanie bardzo z tej ludowości korzystamy. Nawet te święta zgadzają się terminami, chociaż właśnie mogą być odstępstwa od tych terminów z tego względu, że nawet przez naszą historię zmieniał się kalendarz, ponieważ trzeba było nadążyć jak gdyby za kalendarzem słonecznym, ale gdzieś właśnie te takie święta i ta taka tendencja do czczenia podobnych rzeczy, jeżeli chodzi o naturę, w nas jako ludziach została. Dobrze, jest to mm, noc, która jest najbardziej magiczną nocą w roku i tak naprawdę tradycja naszych Andrzejek, które odbywają się w końcówce listopada, ma swoje korzenie generalnie w święcie, w tym święcie celtyckim właśnie z końca października. Z tego względu, że starożytni Celtowie właśnie w tym czasie odprawiali wszelkiego rodzaju wróżby i to takie wróżby, które my tak naprawdę znamy jako wróżby andrzejkowe. Później to się przeniosło na świętego Andrzeja, żeby troszeczkę oddzielić nas od tego pogańskiego święta. Natomiast tak naprawdę, o ile religie przeważnie potępiają sprawy dotyczące wróżenia, o tyle w Andrzejki każdy bierze to z przymrużeniem oka i właśnie wszyscy sobie wróżymy. Ale jeżeli chcemy, żeby to odbywało się w takim naprawdę terminie nie tyle um, uświęconym naszą tradycją tutaj taką, no, powiedzmy świecką, y, ile taką tradycją, która trwa od tysięcy lat, to właśnie ten wieczór święta Samhain był takim wieczorem, kiedy wróżono. I taką jedną z popularniejszych wróżb była wróżba, przeważnie wróżyły sobie panny i kawalerowie. Jeżeli panna miała swojego ukochanego, to myślała o nim tak bardzo gorąco i ciepło, brała dwa orzechy i kładła te orzechy ze sobą na palenisku. I wiadomo, jak to orzechy pod wpływem temperatury, troszeczkę jak kukurydza, tak pękają i mogą się rozlecieć w którąś stronę. Natomiast jeżeli się rozleciały, to znaczy, że nic z tego związku w przyszłości nie będzie. Natomiast jeżeli skupiły się jeszcze bardziej razem, to znaczy, że ten związek owszem będzie. Tutaj tradycja lania wosku która również pochodzi od tego święta. Czyli te wszystkie rzeczy, które my znamy z Andrzejek, możemy zupełnie spokojnie zastosować, zastosować jutro wieczorem, dlatego że właśnie jutro jest trzydziesty pierwszy i właśnie jutro zaczyna się ta niesamowita noc. Duchy poruszają się między nami swobodnie i tutaj też trzeba uważać, żeby no, nie narazić się tym duchom. Stąd też był taki przesąd, że jeżeli nawet siadamy czy na fotelu, czy na wersalce, to dobrze by było, zanim usiądziemy, strzepnąć to siedzisko, z tego względu, że już wcześniej mógł tam dotrzeć nasz zmarły przodek, a troszeczkę głupio by było usiąść naszemu duch, duchowi na kolanach, tak? Czyli trzeba uważać, stąpać dosyć ostrożnie, nie krzyczeć, nie szaleć, bo jest to czas skupienia i spokoju. Dalsze porady po przerwie, także zapraszam do oglądania nas po przerwie.
E Z O T V to nie tylko doradcy, których widzisz na ekranie. To również sztab specjalistów, którzy przez całą dobę czekają na Twój telefon, by służyć Ci radą i pomocą.